No, z tej strony Martyna, dzisiaj oczka koszulka różowa. Teraz będziemy nagrywać sobie filmik super z piłką, więc zaczynamy. O Jezu. Są gdzieś kamery znaleźli sobie. Dobra, więc pierwsza sztuczka to będzie taki coś, nie do końca, nie? Mówiłam, że nie do końca umiem jakieś takie przewroty. Jak look. Dobra, więc tak, dajcie łapkę w górę i dziesięć tysięcy, nie, gdzieś tak sto tysięcy łapek w górę i, i jak to się stało, no to subskrybujcie mój kanał. Dobra, posłuchajcie. Tylko czekajcie. Barcelona jest najlepsza. Dobra, czekajcie, no i to jest z piłeczką. I właśnie jak właśnie celuję właśnie w taką poprzeczkę. Kurde, to to po prostu to po prostu klikacie. Co ktoś jest nowy, to klikaje przycisk subskrybuj. Jest, dobra. Kurde, czekajcie.